Hej, cześć, witam, z tej strony Saviami i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Jak widzicie, jest ze mną dzisiaj nowa osoba.
Hejka, jestem, do... jestem Jula.
<laughs> I dzisiaj pojedziemy sobie w teren, na plażę z naszymi koni. I Julka trochę opowie o swoim koniu, o sobie i no, i no, i no.
A więc tak, to jest mój koń, ma na imię Daisy i jest to klacz, którą, y, ja, którą kupili moi rodzice. Mm, Daisy jest to y, jest koniem belgijskim, rasy, rasy belgijskiej, maści izabelowaty, skacze pod jeźdźcem pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów, a w korytarzu siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów. Mm, Przyjechałam tutaj z moimi rodzicami, de, y, z moimi rodzicami. Na początku mieszkałam na farmie, na farmie Marleya, a następnie się przeprowadziliśmy na, tutaj na farmę Steve'a.
A więc teraz idziemy siodłać nasze konie i wtedy jedziemy już w teren. A więc my już wyruszyłyśmy i jedziemy wtedy do Fortu Pinta i sobie tam pogalopujemy i coś tam jeszcze porobimy. I wzięłam ze sobą taki plecaczek, taką torbę na właśnie jakieś jedzenie, picie i i tym podobne.
A więc my już jesteśmy na miejscu i sobie pogalopujemy em, na piasku, jak i w wodzie. Mamy taki zamiar. I co? I teraz się trochę rozstępujemy jeszcze, po chwilę pokłusujemy i wtedy sobie wgalopujemy w wodę. A więc my zdjęłyśmy sprzęt, aby sobie pogalopować właśnie w tej wodzie, bo jak sprawdzałyśmy, to może nie jest jakoś ona ultra głęboka, ale miałyśmy, miałybyśmy po prostu trochę zniszczony sprzęt, więc no, po prostu zdjęłyśmy, bo jednak sprzęt trochę kosztuje. I najpierw Julka sobie pogalopuje i ja nagram, a potem ja. A więc to byłoby na tyle. Mamy nadzieję, że ten vlog Wam się spodobał. Jeśli tak, to bardzo miło by było, abyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję, najlepiej z dzwoneczkiem, by nie przegapić następnych odcinków oraz vlogów. Zapraszamy również na nasze Instagramy, na których jesteśmy obie aktywne. I widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia!
Tak jest, pa pa!
Boże.
Hej.
Czekaj.
Bo mam takie pytanie ogólnie.
Dobra, zaczęłam nagrywać, ale dobra, to ja to wytnę. Dobra, to, to.
E, jak ten, e, jak coś, e, nie wiem, źle zrobię, to zastopujesz albo coś, nie wiem.
E, no, może nie zastopuję koniecznie, ale możemy wtedy zacząć od nowa, żebyś to jakby zaczęła mówić, o tak? Albo ja to po prostu wytnę, o tak.
No.
No, zależy, w jakiej będziemy sytuacji.
Dobra, dobra. <laughs> Dobra, nie będę sobą.
Dobra, ja...
Ogólnie.
No, <laughs> już zaczęłam nagrywać, dobra, to to wytnę. Dobra. Ha, nawet. Bo ty podchodzisz to czy nie, bo ja nie wiem.
Co?
To podchodzisz to czy... A nie, bo nie wiem.
Dobra, no nie, no nie mogę, bo przecież ty musisz siebie nagrać.
Ale możesz też być. No nie wiem, dobra, to dobra.
Nagrywaj to.
Idź, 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 idź. To galopujemy, galopujemy. Dobra, jestem. Czekaj, galopujemy. O! O, sorry.
O, dobra.
O, wyszło?
Nie, jeszcze nie.
Ui. Ale dzikie konie. O, latający koń.
O nie, głupie zrobiło.
Co? Ale dębuje.
Dobra, galopuj.
Boże, zacina mi się.
O! Chyba mi trochę, troszeczkę, no.
Wyszło? Hej.
Poczekaj, zrobimy jeszcze jedno.
Eh, trochę mi się tam... O.
Galop.
No, kurde, mam nadzieję, że mnie wywali, że mnie nie wywali nagle.
Daisy.
Bo wiesz, po S S O można się wielu spodziewać.
Dawaj. O, mam.
O, fajnie. Latający koń. Prawdziwy latający koń. Unicorn. No piękny. Boże.